Byłem w organizacji przez 40 lat. Zostałem ochrzczony w roku 1988. Nie jestem z tego dumny, ale 3 razy zostałem wykluczony. Potem jak zostałem wykluczony po raz trzeci, miałem wiele do przemyślenia.
This last time,
To, co czytałem w Biblii, to, co widziałem, jaki jest Jezus Chrystus,
what I saw was
jaka jest prawdziwe oblicze miłości. Uświadomiłem sobie, że coś jest nie tak. Wtedy się obudziłem.
something was wrong.
Zostawiłem komitet sądowniczy bardzo smutny. Uświadomiłem sobie,
Very sad.
że to nie była organizacja, do której się zapisałem.
That wasn't the station that I signed.
To jak byłeś w ten proces? Czy można powiedzieć, że bracia, że Zgromadzenie Świadków Jehowy nie okazywali ci zbyt wiele miłości podczas tego procesu? Odniosę się do tego, co mówi Biblia. Karcenie nie jest powodem do radości,
Back to what the Bible says, discipline.
ale ze mną to było niesprawiedliwe. Budzi to we mnie bardzo mieszane uczucia.
Then basically brings back very, very,
Ten ostatni czas ze starszymi, to już im wybaczyłem w sercu i zostawiłem, właściwie wyszedłem mówiąc im, że ich kocham i jeśli mam oddać życie dla nich, to bym był gotowy. Ale nie ma co się cofać. Teraz jesteś na konferencji Witness Now for Jesus na zachodnim wybrzeżu Sacramento. Opowiedz nam o swoim doświadczeniu poznawania prawdziwego Jezusa z Biblii. Jeszcze ci tego nie powiedziałem, ale po raz pierwszy w życiu pomodliłem się do Jezusa Chrystusa.
I didn't share this with you right now, but
I moje doświadczenie jest tak, że moje całe życie się zmieniło.
my experience has been that
Wszystko się zmieniło w dobry sposób, właściwie w błogosławiony sposób. 2 tygodnie po moim komitecie sądowniczym byłem tu na tej konferencji.
2 weeks after I was
I wiedziałem, co muszę zrobić.
here at the
I wtedy podszedłem do ciebie, zadawałem ci pytania.
that's why I asked you,
I wreszcie udało mi się zrobić wszystko prawidłowo.
finally I was able.
Teraz powiedz wszystkim, jaka jest różnica pomiędzy byciem świadkiem Jehowy i odnalezieniem prawdziwej wolności w Chrystusie. Istnieje wiele dużych różnic.
Being a Jehovah's Witness, basically,
Jako świadek Jehowy
there's a big difference.
zawsze bardzo ciężko pracujesz, aby mieć aprobatę Boga.
So hard.
To make sure that God
Musisz bardzo mocno pracować. Każdy błąd, który popełniasz, sprawia, że czujesz się winny. Nie chodzi o to, że cały czas grzeszę. Popełniam wiele błędów, ale uświadomiłem sobie, że jest wolność w Chrystusie.
I realized that there's freedom.
Teraz już wiem, że mogę Mu służyć. Jestem uczniem Jezusa.
I serve and
Jak jesteś świadkiem Jehowy, jak nie wiesz o tym, to wiedz, że ciągle musisz nosić ciężar, ciągle musisz pracować, zadowolić starszych, czytać najnowszą literaturę, musisz być na bieżąco z strażnicą, spotkaniami. Jeden ciężar za drugim. I świadkowie Jehowy nauczają, że jedyny sposób, w jaki możesz zostać zbawiony, to twoje własne dobre uczynki i wytrwałość. A w Biblii jest inaczej. Efezjan 2:8. Gdyż łaski jesteście zbawieni przez wiarę. Nie jest to waszym osiągnięciem, ale darem Boga. Nie stało się to dzięki uczynkom, aby się ktoś nie chlubił. Poznając Jezusa w Biblii, Mateusz 11, przyjdźcie do mnie wszyscy zapracowani i przeciążeni, ja wam zapewnię wytchnienie. To Jezus, powiedz mi, jak wygląda ten odpoczynek w Chrystusie? To jest niesamowite.
Now that you have
Jak czytasz list Jakuba, wiara bez uczynków jest martwa. Nawet ten fragment to źle został zrozumiany.
that, God
To nie chodzi o pracowanie albo oddawanie wiele godzin, albo wiele czynów, żeby zdobyć zbawienie. Jakub nie mówi o tym.
and means salvation.
Jakub mówił, że jeśli jesteś chrześcijaninem, to będziesz to pokazywał przez twoje uczynki, miłość i czyny, że jesteś prawdziwym chrześcijaninem.
You're supposed to show it by actions, that
Więc czynimy dobre uczynki dlatego, że jesteśmy zbawieni, a nie po to, abyśmy mogli zostać zbawieni.
you are saved.
Tak.
You can get saved.
I tutaj jest pokój.
And that's what you find. That's where you find
I wszystko, co robisz, nie dlatego, że stoi za tym osobisty interes. Ja służę Chrystusowi, bo kocham Go. Nawet jeśli by mi nie dał życie wieczne, nawet jeśli nic nie zdobędę, i tak będę Go kochał. Gdzie jeszcze mogę iść? On jest godzien. I prawdę mówiąc, to może to jest nowa rewolucyjna koncepcja dla świadków, dla byłych świadków. A jak poznajesz Jezusa, On jest wart wszystkiego, przez co przeszliśmy, tylko po to, by Go doświadczyć i poznać.
That he is worth everything.
W Biblii jest napisane w Hioba, choćby mnie zabił, jeszcze będę mu ufać.
The Bible says, even he slays
Powiedz wszystkim, co się stało po naszym spotkaniu na konferencji. Kilka osób doprowadziło cię do wiary w Jezusa i złożyłeś wyznanie wiary. Co stało się później?
people help lead you to faith.
Wiesz, ja wiedziałem, co mam zrobić. Widziałem wodę w basenie i pierwsza rzecz, co przyszło mi na myśli, to etiopski eunuch.
And I remember the first thing
On nie czekał, on już nie mógł się doczekać. On wiedział dokładnie, co ma zrobić. I wiedziałem, że kolejny krok jest zostać ochrzczonym. I poprosiłem ciebie, żebyś mi pomógł w tym. I wiedziałem, że po tym chrzcie będę służył Jezusowi Chrystusowi. Więc musieliśmy przejść przez 6-miesięczny proces. Było 100 pytań. Robiliśmy tak? Nie. W Biblii nie jest napisane, że musisz przejść przez proces.
Answer hundreds of questions.
Jedyny warunek na chrzest jest wiara i opamiętanie. Imię Pana Jezusa Chrystusa.
Is faith
Tak jak etiopski eunuch.
Jesus Christ.
Jeśli masz wiarę, jeśli otrzymasz dobrą nowinę, zobaczył tą wodę, miał pragnienie, został ochrzczony.
And he
I nasz brat w tamtym roku został ochrzczony tutaj w basenie, w hotelu, w imię jedynego prawdziwego Boga, w Trójcy jedynego.
Jesus Christ baptized.
Nie w imieniu Jehowy, Jezusa i organizacji kierowanej przez Ducha. To jest fałszywy chrzest strażnicy.
And the Spirit
On jest teraz uczniem, jest naśladowcą Jezusa. Jak inni mogą zapoznać się z tobą? Czy jesteś w mediach społecznościowych, czy na YouTube? Jestem na Facebooku. Ale szczerze, ja mam dużo pracy. Chcę uporządkować wszystko w moim życiu, aby być bardziej dostępnym.
I got a lot of work right now.
Ja mam cel, żeby dzielić się dobrą nowiną. Tą prawdziwą dobrą nowiną. Dobra nowina
The real good
nie jest głoszenie siebie i korporacji. Nie mówimy, tak, my jesteśmy świadkami Jehowy. Słuchaj nasze przesłanie. Nie, głosimy Chrystusa, moc Boża ku zbawieniu. Że Jezus Chrystus umarł w naszym miejscu i wybacza nam. Teraz możemy mieć czyste sumienie. Kochany tutaj nasz brat zdobył przemianę życia. Widziałem go w tamtym roku, śledziłem go w mediach społecznościowych. Widzę, jak jest przemieniony. Ma totalną przemianę w życiu. I jego chrzest się odbył zaledwie rok temu.
Maybe I'll try to find a link
I to jest niesamowite świadectwo. To jest moc Boga. Zbawcze przesłanie Ewangelii.
This is the power
W Biblii jest napisane w Rzymian 1,16. Ewangelia jest mocą Boga ku zbawieniu. Ja i mój brat jesteśmy żywym dowodem, że Jezus żyje. Że Jezus zbawia. On jest prawdziwym zbawcą. Pan panów, Król królów jest nawet Bogiem, który przyszedł w ciele. I jeszcze raz dziękuję za przybycie tutaj i nagranie tego filmu.